Siemanko, witajcie. Yy, Zakupiłem niedawno Ursusa dwanaście zero cztery. No i przyszedł czas na to, żeby poprawiać parę rzeczy. Między innymi będzie robione przednie zawieszenie w moście, ponieważ jest strasznie wybite i biorę się za rozkręcanie części, żeby się dostać do tego wszystkiego. No i trzeba będzie to wszystko porozbierać, umyć, zrobić nowy wałek, ponieważ jest tutaj wytarty. Luzy w moście, tam na tej tulei w środku też tak samo. Tutaj też tak samo są luzy. Także trzeba będzie to zawieźć do zakładu, gdzie się tym zajmują. No i trzeba będzie dalej rozkręcać to całe przednie zawieszenie, ponieważ stało się tak po, po przejeździe od zakupu, że stąd zaczął olej lać, jak i z jednej, jak i z drugiej strony. I problem polega na tym, że te śruby, które trzymają kosz satelit przedniego napędu, są poukręcane. Mm, jedynie co ich trzyma, to te śruby, które właśnie są tutaj, jest ich osiem. Są to śruby M dwanaście, gwint jeden razy zero dwadzieścia pięć i one są właśnie poukręcane. Yy, I trzeba będzie właśnie to rozebrać. Jak widzicie, tutaj cieknie też tak samo uszczelniacz. Yy, cieknie również i z tutaj koło tego krzyżaka. Tam trzeba będzie prawdopodobnie uszczelnienie zmienić. No i oraz trzeba będzie zabrać się w kolejnej rzeczy, żeby rozebrać cały tamten właśnie, e, tą przystawkę. Tam znajdują się właśnie te tarczki. Prawdopodobnie będę zakładał sprzęgło kołowe i zobaczymy, czy to będzie działało tak, jak powinno być. Yy, następnie trzeba będzie zrobić tylne zwolnice przy nim, bo też ciekną. No i sprawdzić tam jeszcze uszczelnienie tam na podnośniku, co jest ten wałek i tam prawdopodobnie chyba są o-ringi, więc trzeba to będzie też zmienić. Poza tym zaraz po zakupie okazało się, że pompa wtryskowa jest padnięta. Nie miał siły sam jechać pod górkę. Jak kupowałem, to falował już na obro-, na obrotach, więc wiadomo, że to regulator obrotów będzie też tak samo do roboty. No i dałem do regeneracji pompę wtryskową oraz wtryski. Co się okazało, że sprężynka była padnie-, urwana od listwy, która znajduje się właśnie w regulatorze obrotów.
I co tam jeszcze? No i kopułki trzeba było od pokrywy zaworów powymieniać, ponieważ yy, były tak mocno dokręcone, że po prostu te gniazda, które znajdują się od nakrętek, były powpadane do środka, popękane całe. No i, i to, to było zmienione. No i pompa regeneracji. I co? I jeszcze trzeba jeszcze raz dać z powrotem pompę wtryskową do regeneracji, ponieważ wtedy już nie było czasu na to, żeby z, z powrotem odkręcać i zawozić, ponieważ ta sprężynka, o której właśnie wcześniej mówiłem, była padnięta i była urwana. I właśnie ten facet nie miał gdzieś oryginalnej sprężyny, więc właśnie założył jakąś inną. Okazało się, że jednak chyba ona jest za, za słaba i nie daje rady utrzymać listwę yy, od właśnie, która znajduje się w środku w pompie wtryskowej, nie, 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 nie daje rady utrzymać w takiej samej pozycji, no i przez to właśnie faluje. Mogę się w czymś mylić, jestem nowy, uczę się, więc yy, będzie dalej, będę starał się dalej yy, nagrywać filmiki, pokazywać. Może to komuś yy, pomoże w przyszłości przy właśnie remoncie tego ciągnika. No i, i to by było na razie to wszystko. Także na razie trzymajcie się, hej.